Kamera w zapisie. Paweł Pawlak, czwarty w tym roku zawodnik UFC z Polski, tak oczywiście można już oficjalnie powiedzieć. Jak, powiedz, dowiedziałeś się o tym, że właśnie tuż przed świętami taki piękny prezent cię spotkał i że masz szansę zostać kolejnym Polakiem w tej największej organizacji MMA na świecie?
Witam. O kontrakcie dowiedziałem się w tamtym tygodniu we wtorek. Dowiedziałem się na treningu, jak przyszedłem na poranny trening. Mój główny trener Marcin Rugowski powiedział mi, że wynikły duże problemy. Miałem generalnie w styczniu zawalczyć w Rosji. I powiedział, że wynikły problemy, żebym szybko się przebrał i przyszedł na matę. Szybko się przebrałem, oczywiście byłem faktem to troszeczkę zestresowanym, ale jak już wszedłem na matę, wszyscy się zebrali też wokół mnie, cała grupa zawodnicza i właśnie Marcin mówi, że w Rosji nie zawalczy na pewno, ponieważ zostałem zawodnikiem UFC. I od razu wyjął takiego szampana Piccolo, dał mi się napić, wszystkim wokoło, wszyscy byli zadowoleni. Choć i tak wtedy też w to nie wierzyłem za bardzo, myślałem, że sobie ze mnie żartują. Dopiero tak zacząłem w to wierzyć w piątek, jak zaczęła być taka nawałnica mediów w moją stronę, to wtedy już zacząłem wierzyć, że o, chyba to jednak jest prawda.
Powiedz, tak jak prześledzisz swoje początki, swój start w MMA, zakładałeś, że w sumie tak dość szybko uda ci się znaleźć w tym no, raju dla każdego zawodnika MMA.
Tak naprawdę to nawet nie było moje marzenie, żeby zawalczyć w UFC. Myślałem, że to jest zdecydowanie za szybko. Chciałem na początku pobić się jeszcze w innych organizacjach, nabrać tego doświadczenia. Naprawdę wyszło to bardzo spontanicznie, choć jestem z tego zadowolony. Do odważnych świat należy i myślę, że trzeba wykorzystywać takie sytuacje i mam nadzieję, że uda się wygrywać w UFC.
Powiedz, czy coś już wiadomo więcej, bo na razie oczywiście znamy tylko mniej więcej takie szczegóły. Wiemy, że to jest 6 walk, jeśli chodzi o kontrakt obowiązujący cię z Ultimate Fighting Championship. Czy wiemy też na wiosnę ewentualnie, w kwietniu najprawdopodobniej będzie twoja pierwsza walka. Czy coś już jeszcze więcej się ewentualnie wyjaśniło, czy gdzieś tam jakieś pierwsze nazwiska może się pojawiły, jeśli chodzi o ten twój debiut?
Ogólnie sam też za dużo nie wiem, wiem tylko, że walka będzie w kwietniu. Nie wiem gdzie, czy to będzie w Europie, czy w Stanach, nie mam pojęcia. Wiem tylko, że walczę w kwietniu i muszę się na tą walkę dobrze przygotować.
Powiedz, no właśnie, mówisz, że musisz się dobrze przygotować. Jakoś troszeczkę mógł opowiedzieć, bo tak nie da się ukryć. Kibice wszystkiego o tobie nie wiedzą. Dość troszeczkę było dla nich zaskakujące, że właśnie Paweł Pawlak znalazł się w UFC. Powiedz, jak to się w ogóle zaczęło u ciebie, te przygody, początek tej przygody z MMA, gdzie trenujesz, z kim trenujesz, jak trenujesz?
Ogólnie teraz trenuję już od prawie 2 lat w Gracie Barra Łódź.
Prowadzi mnie Marcin Rogowski. Trzeba przyznać, że w tym klubie naprawdę zrobiłem mega progres i to są rezultaty, że wygrałem 5 walk w tym roku. Moje przygotowania do tej walki zdecydowanie się zmienią, mam 4 miesiące na nie. Teraz będę przez 2 miesiące robił okres siły. Indywidualnie teraz będę robił ze wszystkimi trenerami, czyli od boksu, od zapasów, od jiu-jitsu i od tajskiego. Będziemy robić indywidualnie treningi, będziemy poprawiać wszystkie te aspekty, w których byłem gorszy. No i co? I później od marca dużo sparingów, dużo wytrzymałości, kondycji i mam nadzieję, że będziemy super przygotowani na pierwszą walkę w UFC.
Będziecie super przygotowani. Powiedz, bo tak mówiłeś, jak koledzy przyjęli tą twoją nominację na zawodnika UFC, a w ogóle jak poza tym wśród znajomych, jak to zostało odebrane? Był to dla nich ogromny szok, było to zaskoczenie? SMS-ów mówiłeś, że nawałnica medialna była duża, a jeśli chodzi o SMS-y, telefon też się urywał od znajomych?
Nie, naprawdę, piątek to miałem straszny, chyba jeden z gorszych dni, dlatego że aż mi głowa bolała od tego. Cały czas na telefonie, SMS-y, na Facebooku, na fanpage'u, tak naprawdę cały czas coś otrzymywałem. Aż poszedłem wcześniej spać w piątek, bo już nie dawałem rady. Naprawdę tak było tego dużo, że naprawdę byłem w szoku. Aż nie wierzyłem, że tak naprawdę to zrobi taką furorę w tym świecie MMA.
A jak najbliżsi, powiedz, przyjęli tą informację?
Byli bardzo szczęśliwi. Mama tak naprawdę chyba no nie wie w sumie co robię, myśli, że trenuję hobbystycznie i powiedziała, a dobrze, dobrze, cieszę się, nie? Ale siostra i brat naprawdę byli bardzo podekscytowani tym faktem, że się dostałem. Chyba też do końca nie wierzyli, ale są szczęśliwi i zadowoleni.
Powiedz, to oczywiście jest zmiana też zmiana sportowa, ale nie tylko sportowa, bo to jest w ogóle jakiś tam ogromny progres, postęp walczyć w tej organizacji, no ale przed tobą też wiele dodatkowych wyzwań, bo z tego, co tam gdzieś się oczywiście mówi, to jest masa badań, masa dodatkowych wypełniania papierków. Już pierwsze papierki do ciebie trafiły, już zetknąłeś się z tą biurokracją UFC?
Tak, zetknąłem się w czwartek, podpisałem kontrakt, naprawdę było tego dużo, bo nie wiem, tam z 60 stron, tak mi się wydaje. Badania i tak miałem już robione wcześniej, także już wszystko mam porobione. Badania mam do maja, to akurat. No i myślę, że już te najważniejsze rzeczy są zrealizowane.
Jeśli chodzi o twoje występy tutaj na tych wcześniejszych galach, miałeś 5 zwycięstw w tym roku. Ja widziałem, miałem okazję oglądać twoją walkę tak na żywo w Olsztynie, na Warmia Heroes, na gali PLMMA. To był knockout w twoim wykonaniu. Tam między innymi mogliśmy zaobserwować bardzo ładnie pracujący łokcie u ciebie. Z tego, co się orientujemy, z tego, co się mówi, to jednak jest to z tych twoich takich ulubionych broni gdzieś tam tajnych. Rzeczywiście tak jest, że te łokcie, ta możliwość walki łokciami sprawia ci taką frajdę, ogromną radochę?
Tak, trzeba przyznać, że bardzo lubię łokcie. Zasady z łokciami są tak naprawdę super, są bardzo efektowne przede wszystkim. Są w sumie też bolesne dla przeciwnika i tak naprawdę lubię je wykorzystywać, dlatego jestem zadowolony, że w UFC to wszystko jest. Tak naprawdę od tego się zaczęło i liczę, że w walce w kwietniu tam z jednym łokieć uderzę. Także mam nadzieję, że będzie się publiczności podobać.
Żeby się publiczności podobało, to oczywiście tego Ci życzymy, oczywiście chociaż bonusa, no bo mamy już Polaka, który bonusa na swoim debiucie zdobył. Powiedz mi, no właśnie, takie tradycyjne, klasyczne pytanie, stójka czy parter? W czym czujesz się lepiej i którą z tych płaszczyzn preferujesz?
To znaczy w sumie od 14 roku życia trenuję stójkę, już jest tak naprawdę 10 lat, ale w sumie jak przyszedłem do klubu Gracie Barra Łódź, tak naprawdę pokochałem parter i zapasy i tak naprawdę wyrównało się to wszystko u mnie. Jestem teraz, myślę, że przekrojowym zawodnikiem, także myślę, że w tych wszystkich płaszczyznach jestem w miarę dobry.
Paweł Pawlak, gdyby tak się miał sam zareklamować, stanąć teraz przed szefem UFC, Dana White'em i powiedzieć, warto na mnie stawiać, bo, no to co by mu powiedział przede wszystkim o sobie jako o zawodniku?
O kurczę, trudne pytanie. No myślę, że powiedziałbym mu, że będę stawiał całe serducho w klatce, dam dobrą stójkę, będę się starał poddawać przeciwników, obalać i nokautować.
Słuchaj, powiedz, no to nokautowanie, obalanie, no to wiadomo, UFC słynie z tego, że oczywiście jest uznawana za najlepszą organizację MMA na świecie. Jeśli chodzi o ciebie, ty pewnie też oglądałeś trochę, miałeś okazję wcześniej na pewno śledzić w związku z zainteresowaniami i treningami. Walki, gale, powiedz, któryś z zawodników jest tam taki, który jakoś zwrócił na ciebie uwagę, jeśli chodzi o swoje umiejętności, ktoś, kto szczególnie ci przypadł do gustu właśnie jeśli chodzi o swoje walki w UFC?
Ale w kategorii 7-7 czy ogólnie?
To może tak, kategoria 7-7 i ogólnie.
To znaczy w kategorii 7-7 w sumie St. Pierre daje naprawdę dobre walki. Lubię też oglądać walki Andersona Silvy, Jon Jonesa. Tak naprawdę to jest sama czołówka, tak? Oni naprawdę dają super walki. Może kiedyś będę miał zaszczyt się z nimi zmierzyć. <laughs>
A tak na początek, zastanawiałeś się już, bo mówisz, że nazwisko jeszcze nie jest znane, nie wiesz za bardzo z kim, nie wiesz za bardzo gdzie, ale może gdzieś tam ktoś taki był, z kim chciałbyś zawalczyć, na przykład na dobry początek.
To może od razu walka o pas. Byłoby super. Nie, śmieję się, tak naprawdę jeszcze o tym nie myślę. Obojętne jest, kto to będzie. Chcę po prostu dać dobrą walkę i pokazać się z jak najlepszej strony, że Polacy też potrafią coś w sporcie i pokazać się po prostu, że pokazać się z jak najlepszej strony.